Mam swoją poranną zasadę. Przed drugą kawą z nikim nie rozmawiam. Lubię czuć, że jestem na pełnych obrotach i mogę działać na 100%. Rano siadam do komputera, sprawdzam zadania i zaczynam obdzwaniać mój zespół. Cześć Grażynka.
Cześć, Madziulek.
Co tam powiedz, co słychać?
No działam, działam.
Działasz? Jesteś już w biurze?
Tak, jestem w biurze. Przyjedź, to pogadamy.
Dobrze, widzę, że urlop posłużył. Dobra, to się widzimy. Pracę w Nationale-Nederlanden zaczęłam 2 lata temu. Był to dla mnie zupełnie nowy początek, skok w nieznane, którego bardzo potrzebowałam. Moja babcia zawsze powtarzała, jak chcesz coś robić, to z przytupem albo wcale. A mój przytup okazał się pracą, która daje mi i fajnie żyć, i ciągle mnie rozwija. Gdy zaczynałam pracę, mój menadżer powiedział tak. Spokojnie, nie musisz być od razu alfą i omegą. Obserwuj, chłoń wiedzę, powtarzaj. To da ci pewność siebie i zobaczysz, że warto być samodzielnym. Co mnie przekonało najbardziej? Zdanie Magda, to jest fajna praca, nie musisz siedzieć od 8 do 16. A ja naprawdę lubię, jak coś się dzieje. Nie cierpię nudy i zamykania się w sztywne ramy. Ta praca to ludzie. Musisz być ich ciekawy, lubić kontakt z drugim człowiekiem. Gdy przychodzi ktoś nowy, to mówię, idziesz do klienta, nikogo nie udawaj. Postaw na szczerą rozmowę, pokaż ludzką twarz, ale staraj się być profesjonalny od początku do końca. I to działa. Taki jest mój zespół. Po roku pracy zostałam menadżerem i zarządzam 15-osobowym zespołem. Staram się pamiętać, że menadżerem się bywa, a człowiekiem się jest. I choć obowiązków jest wiele, to satysfakcja z pracy z zespołem i dobre pieniądze to wynagradzają. Ta praca sprawiła, że jestem pewniejsza siebie. Wiem, że wiele zależy ode mnie, jeśli stanie przede mną kolejne wyzwanie, to podejmę rękawice. Czuję, że jestem we właściwym miejscu i właściwym czasie. Spełniona i gotowa na więcej. Nazywam się Magda Wiechcińska, pracuję w Nationale-Nederlanden i jestem menadżerem zespołu. Może chcesz do nas dołączyć?